Witam Was na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę, co jest w nowym update'cie. Najpierw sobie przejdźmy do domku. To już wszystko buduję. Dobra. To jest, oczywiście tutaj sobie klikacie i tu jest domek. Tutaj jest ten domek cały. On jest zielony, ale oczywiście możecie mu pewnie zmienić kolor, ale on się zbuduje. Okej. Okej. Zmieńmy sobie na fioletowy po prostu. Tutaj widzę, że jest wbudowana lodówka taka już. A jeszcze takiej nie widziałam, a wy wpiszcie, piszcie w komentarzach. <clears throat> Okej. Tutaj mamy sypialnię, taką małą, okej. Tutaj będzie łazienka. Tutaj pusto trochę. A tutaj mamy wyjście. Tutaj mamy takie wyjście. I tutaj jak macie premium, tutaj sobie klikacie. Ale ja nie mam premium. I tutaj macie basen. No już to wiecie o tym, ale ja nie mam premium. Więc idziemy dalej. Dobra. Tutaj jest. Tutaj już. Mm, tutaj. O, kosmetyczka. Dobra. Tutaj kibelek. Tutaj jest safe. Zaraz wam pokażę to. Czekajcie. Widzicie, widzicie. Tutaj musicie sobie dać drabinę. Chyba sobie dam drabinę. Czekajcie. Spróbuję tam wejść. Drabinę sobie dam. Okej, tu mamy drabinę. Uf, nie tak, może coś tak. Czekajcie, widać moją głowę, ale tu nie za bardzo mogę wejść. Spróbujmy tak. Nie, to się cały czas tak zrobię. Tutaj tak. Może tak właśnie. Widzicie, ale tutaj macie no tutaj za bardzo wejść. Tylko nie wiem, jak tutaj wejść. Ale myślę, że tutaj o tak jakoś i sobie wejdziecie, ale ja nie mogę. Właśnie.
I to postawić. Jak to, jak przedtem. Weszłam tam przedtem. Teraz nie mogę. Dziwne. Okej. Piszcie, czy wam się udało wejść już. Ale dobra, jak się nie da, to chyba jeszcze... Dobra, teraz spróbuję dla was. To nie ma trzy ustawienia. Być dobrze. Ej, teraz powinno być dobrze. A ja tu widziałam, że tak, tak stanęłam przecież dziwne. Dobra, wiecie, gdzie jest safe. Spróbujmy sobie o tak dać i tutaj drabinę dać. Coś takiego spróbuję. Dobra, nie mogę tu wejść. Okej. Ale wiecie, nie wiem, gdzie jest ten safe. To jest update leta. W ogóle pokoju tutaj nie sprawdziliśmy. To jest łazienka. Fajna. Fajna nawet. Tutaj jest takie coś. Taki pokój dla dzieci. I patrzcie, tutaj jest skrytka, taki skrytka jakby. Patrzcie, to jest tutaj. O, tu. Nad tym. No. Tutaj możecie sobie widzieć. No i dobra. I tu oczywiście schodki. No i kolejna rzecz, co wam pokazać chcę, to jest... Nie, tu troszkę bliżej. To już mogę usunąć sobie. Przepraszam, że trochę tak o chryp. Trochę mam chrypkę, także może trochę nie słychać. <clears throat> A i zauważyłam, że to jest trochę wyżej i takie grubsze. Jak na prywatnych serwerach jesteście, macie prywatne serwery, to tutaj jest już inaczej. Mam nadzieję, że tego nie zmienią. Też na, tych, na tym, co ja teraz jestem. No. Co tam jest? Dobra, popatrzmy sobie. Popatrzmy sobie w ogóle, kto tutaj mieszka. Chyba nie z tych krajów dużo ludzi. Dobra. Dobra. Jeśli chcecie się ze mną spotkać w Brookhaven, to będzie taka możliwość. Piszcie, czy chcecie ze mną się spotkać. Dobra. Kolejna rzecz to będzie jak mi to Cztery, dobra, cztery minuty. Więc wyjdźmy na razie z tego serwera. I wejdźmy jeszcze raz, bo chcę wam pokazać, o co z tym wszystkim chodzi. Przepraszam, że będziecie musieli teraz odwrócić sobie telefon, ale tak akurat wyszło. I tutaj będzie, i tutaj wam już to pokażę na takim kolejnym, ale mogę wam to teraz też pokazać. Patrzcie, i tu będzie coś nowego. Tajemnicze wydarzenie. To też będzie coś, jakiś update. Okej, on będzie... Okej. Wejdźmy sobie już na Brookhaven i wam chcę pokazać, o co z tym chodzi wszystkim. Możecie nie wiedzieć, bo to jest update letni. To wszystko się łączy z tym e, update'em, co ostatnio był. Nie z wojskowym, tylko z tym letnim też. To się łączy tak razem, tak jakby. Nie wiem, czy jeszcze zrobią jeden update taki, by było fajnie. Tutaj macie to wszystko, co jest. No i dobra. No i ja się już zespełniłam. Więc sobie dajemy od razu ten ostatni dom. O, ten. I to wszystko. O, tu już widzę Wickę. Napiszę. Dobra, napiszę jej po polsku. To moja Wicka. Natalka Panterka. Ona jest moją Wicką też. Ona chyba się stresuje, że będzie na filmie, więc okej. Okej. I tutaj to wszystko, tam, tamten domek, o ten się łączy z tym. A i tutaj, jakbyście nie wiedzieli, to jest safe, tu, tu i tu. Tu jest. Dziwne to oki.
No i to się wszystko razem łączy. I ostatnio z tym update'em mieliśmy nowe tutaj rzeczy. To mieliśmy. Tutaj ostatnio mieliśmy. Stąd, nie stąd, stąd. Mieliśmy to, to i to. Mieliśmy. I jeszcze chyba coś mieliśmy. Ale już nie pamiętam. Okej. A teraz nic takiego nie dostaliśmy, więc okej. Pozdrawiam wszystkich widzów i widzki. A teraz może zrobię jakiś wiosenny strój. Hmm. Dobra. Na razie jest trochę wiosenny, ale zrobię go trochę bardziej wiosennego. Więc wszystkie te rzeczy zdejmę i może założę jakąś letnią sukienkę. Jak nie wiecie, jak sobie zrobić letnią sukienkę, to wpisujecie tu. Jak chcecie na przykład y, różową, to wpisujecie. No i tutaj macie torebkę, sukienki, kamizelki. Okej, mi się ta kamizelka nawet podoba, fajna jest. I nie wiem, co tu jeszcze sobie wziąć. Może to jest. Nie, taki, takiego czegoś nie biorę. Więc okej, taka kamizelka. Widziałam tutaj taką ładną, serio, taką ładną sukienkę. Tylko nie wiem, gdzie ona teraz jest, ale była taka serio ładna, ale nie wiem, gdzie ona jest. Tutaj macie czarną taką. Nie zawsze wam się wyświetla to samo. Tej Stanley. Okej. Chyba tej sukienki nie będzie. Nie widzę jej tutaj. O, to ta. Ładna jest nawet. Czekajcie, ściągnę to. Nie, to, to. To ściągnę. Patrzcie, ona jest tylko fajna. Więc ja sobie ją chyba ubiorę z tych rękawków. Okej. I teraz jakąś fajną czapkę z daszkiem. Napiszemy czy A, P, K, A, Z, G, A, R, K, M. Spróbujmy napisać. No. Jakieś fajne nam się bardzo nie wyświetliły. Może taka? Nie. Ja, może kapelusz piszemy. K, A, P, K, A, P, E, L, L, U, kapelusz. Pink <laughs> napiszemy. Ciekawe, co nam wyjdzie. Okej. I mamy takie różne. To jest takie dla chłopaka, taki bardziej mi to. Ja nie chcę takich. O, kapelusz. O, dobra. I jeszcze jakieś włosy do tego. Okej. Fajniejszego może. Blond. Okej. Dużo nam się jakoś bardzo nie wyświetliło. Więc sobie wpiszemy tu. H, A, I, R. Hair. Um, Okej, tutaj nam się jakieś więcej wyświetliło. Albo po prostu blond wpisać. B, B, L, O, blond. Kiedyś mi się wyświetlało więcej. O, włos chyba trojaczek. Okej. Już sobie zostawimy to w sumie. Albo jeszcze to... Nie, to już miałam. Takie coś. Może takie? Nie. Tak. To jest fajne nawet. Okej. Okej, zbytnio nie widzę tutaj fajnych włosów. Może bym tak te zostawiła. Chyba bez tego kapelusza. O, jest fajnie nawet. Okej. Może jeszcze jakieś okulary dajmy. Yy, może... Okej. To może... Pink. Okulary pink. Chyba na mnie wyskoczą.
Tak jakieś dziwne trochę. Może tu by jednak. Okej, nie wyskoczył nam jakieś okulary, że tutaj e, na włosach nie mamy. O, słuchawki. W sumie może być tak. Jak wam się podoba moja stylizacja? Napiszcie w komentarzach. A teraz nie wiem, co wam jeszcze bym mogła tutaj pokazać, ale dużo ludzi buduje ten domek właśnie. I tutaj na deskorolce może pojadę do mojej koleżanki. A teraz albo nie, w sumie jeszcze mogę z wami pogadać. E, ostatnio chyba ona gdzieś tu będzie mieszkała. Chyba przestraszyła, że nagrywam ją. No ale okej, pojedźmy sobie do niej. Okej. Jadę. Gdzie ona mieszka? Nie, ona. No. No to też nie wiem. Ale jak... O, może to, to jej domu. Dobra, już jadę prosto. Dobra, jedziemy. Dajej. Nie. Okej. Nie ma na tym serwerze. Albo jeszcze poszukajmy jej. Może sobie ja wam tutaj zrobiłam. Aj, ale... Dobra. Pa!